Witam. Dzisiaj będziemy sprawdzać temperaturkę oleju. Oleju pracującego, hydraulicznego, tak? Mam taki sprzęt. I chwilę już pojeździłem. Bo tak. Chłodnica oleju jest podpięta już. Termostacik. O, tu jest termostacik. Silnik pracuje, jeździłem już trochę. I mamy 48 stopni na chłodnicy. Na silnikach 43. Na silnikach pompa, jeszcze raz, pompa 27, 30, 44, zbiornik z góry, bo tu nie ma oleju, 43, a w środku 53, 53 stopnie. Sprawdzimy z tej strony 52. Zobaczymy, czy się włączy chłodnica. Widać? Nie włączyła się. Jeszcze nie ma tej temperatury. 50 stopni. Zobaczymy. Jeszcze spróbujemy pojeździć. Nie włączyła się. Spróbuję pojeździć i żeby rozgrzać ten olej. Już tu parę kółeczek porobiłem, kuźwa, aż się normalnie znudziło. I powinniśmy i wsteczny. Spróbuję rozgrzać olej, zobaczymy, czy się włączy chłodnica oleju.
O, benzyna się pewnie kończy. Tak mi się coś zdaje. No to po testach. Bo już zaczyna przerywać. Mi się wydaje, że... Bo już zaczyna przerywać. <laughs> Włączyła się? Nie włączyła się. Mi się wydaje, że się kończy paliwo. Kurde. No i super. <laughs> Koniec testu. Na razie, cześć. Ja pierdziu. <laughs>